Zuzia idzie do dentysty. Zuzia z otwartą buzią wpatruje się w lustro. Jest bardzo zdenerwowana. Brązowa plamka na dolnym zębie nie daje się wyczyścić szczoteczką. Jest już późno i dziewczynka od dawna powinna leżeć w łóżku. Mama szuka Zuzi i znajduje ją w łazience. Myślę, że musisz iść do dentysty. W tym zębie na pewno jest dziura, stwierdza. W przedszkolu Zuzia mówi dzieciom, że musi iść do dentysty. Ania pociesza ją. Tam wcale nie jest tak źle. Michał twierdzi, że dentysta wierci dziury w zębach. Zuzia myśli o wiertarce taty i zaczyna się bać. Wieczorem pyta tatę, czy jego wiertarką można też wiercić dziury w zębach. Tata uspokaja Zuzię. Wiertło dentysty jest o wiele mniejsze i wygląda zupełnie inaczej niż wiertarka. Dentysta usuwa za jego pomocą zepsute części zęba. W następnym tygodniu Zuzia idzie z mamą do dentysty. W przychodni pachnie czystością. Zuzia mocno przyciska do siebie pluszowego misia. W rogu poczekalni Zuzia znajduje duży domek dla lalek i zaczyna się bawić w najlepsze. Nie słyszy nawet, kiedy pielęgniarka wyczytuje jej imię. Wchodzi z mamą do gabinetu. Stoi tam wygodny fotel, na który Zuzia chętnie się wspina. Pielęgniarka zawiązuje jej wokół szyi duży śliniak, a potem porusza fotelem w górę lub w dół. Zuzi to się podoba. Nad głową dziewczynki świeci wielka, jasna lampa. Przy fotelu znajduje się mała umywalka, kran i kubek. Na stoliku obok Zuzi leżą błyszczące przyrządy. Dziewczynka nie widzi wśród nich wiertarki. Wchodzi młoda, uśmiechnięta dentystka. Cześć, Zuziu, mówi. Czy któryś z twoich zębów się rusza? Zuzia z dumą pokazuje jej swój siekacz, który chwieje się na wszystkie strony. Wkrótce wypadnie, a na jego miejscu wyrośnie nowy ząb. Dentystka dokładnie ogląda wszystkie zęby dziewczynki za pomocą lusterka i małej lampy. W dolnym zębie rzeczywiście jest mała dziura. Zuzia nie rozumie, jak to się stało. Przecież co wieczór i co rano starannie szczotkuje zęby. Dentystka wyjaśnia, że słodycze i resztki jedzenia mocno przyklejają się do zębów i niszczą je. Dlatego najlepiej jest czyścić zęby po każdym posiłku.
Teraz ci założymy plombę, mówi dentystka. Bombę? Niepokoi się Zuzia. Plomba wypełnia dziurkę w twoim zębie, śmieje się lekarka. Pokazuje dziewczynce taki dziwny metalowy ołówek z szybko kręcącą się końcówką. Z jego pomocą można pozbyć się zepsutych części zęba i go uratować. Zuzia musi szeroko otworzyć usta. Wiercenie jest trochę nieprzyjemne. Pielęgniarka zaczepia mały zasysacz na ustach dziewczynki, żeby ząb był cały czas suchy, a Zuzia nie musiała wciąż połykać śliny. Specjalnym haczykiem dentystka sprawdza, czy wszystkie zepsute kawałki zęba są już usunięte. Teraz dentystka wypełnia ząb. Zaraz potem Zuzia musi mocno zacisnąć szczęki. Plomba ma dziwny smak. Zuzia wciska przycisk, woda leci do kubka. Dziewczynka płucze usta i wypluwa wodę do umywalki. W małym lusterku ogląda swoją nową plombę. Na ogromnej szczęce, która jest modelem prawdziwej, dentystka pokazuje Zuzi, jak poprawnie czyścić zęby. Na pożegnanie dziewczynka dostaje od niej małe lusterko dentystyczne. Wieczorem Zuzia z pomocą swojego nowego lusterka i latarki dokładnie ogląda zęby taty. On też ma brązowe plamki, nawet dwie. Tata musi iść do dentysty. Nie bój się, pociesza go Zuzia. To wcale nie boli. A teraz mam kilka pytań. Czy byliście już kiedyś u dentysty? Pewnie trochę baliście się, ale myślę, że to nie było takie straszne. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje ząbki. Myć je często, najlepiej po każdym posiłku, tak jak mówiła w opowiadaniu pani dentystka. No i jeść jak najmniej słodyczy. I pamiętajcie, nie bójcie się dentysty. Do zobaczenia!